W dzisiejszym odcinku znowu przemalujemy K T M, a tym razem zobaczymy, jak będzie wyglądał w czarnej odsłonie, czyli przemalujemy go całego na czarno. Myślę, że powinno pasować. Farba na tamtym chińskim kładiszu już wyschła, także tak wygląda. Fajnie się prezentuje, zielony. Oczywiście zostało mi silnik włożyć, już go tam trochę wyczyściłem. No i jeszcze parę gratów trzeba do niego dokupić, jakieś tam linki hamulcowe i takie inne różne. Także ja się zabieram teraz za malowanie, dwie puchy sprayu, także pomalujemy sobie je tylko od góry. Także powinno pójść szybko. Ogólnie nie ma sensu malować tych plastików z dwóch stron, bo i tak będę zrywał tą gumę, także zobaczymy, jak to wyjdzie, jak będzie wyglądał cały czarny K T M. Tutaj tego nie pozrywałem, bo to wiecie, i tak mi nie przeszkadza. A teraz będę malował. Więc sobie po prostu domaluję, tu zakrywa siedzenie. Na sam koniec, jak będę miał czyścić, to to wszystko zerwę dokładnie. Ogólnie tylny plastik to moment się ściąga, bo się trzyma na, no teraz już czterech śrubach tylko. Tutaj trzy jeszcze z jednej strony będzie do odkręcenia. Także szybko. Przodu nie będę tego odkręcał, tylko sobie przysłonię tak jak wcześniej i po prostu pomaluję na kładzie. Tak to siedział na pięć, pięciu śrubach, ale mocowanie tu mam urwane, także się nie trzyma. Z tej strony tylko. Ale powiem wam, że te plastiki takie liche się teraz zrobiły po tym, czy nie po tej gumie chyba, przez to, że przetarłem tym rozpuszczalnikiem właśnie. Się zmatowiły i takie rysy na nich są jakieś. To kurde były błyszczące jak nówki. Jakaś polerka by się przydała, ale to później jak zerwę. No i tak, chwila, moment, plastik ściągnięty. Także można go później przecierać i będzie malować. No to tak jak mówiłem, odkręcę sobie tylko to, żebym mógł tam wsadzić karton, żebym reszty nie pomalował. Ten nosek też zdejmę i po prostu sobie zabezpieczę to i pomaluję na kładzie. I ogólnie i do niebieskiego te handbary pomarańczowe pasowały, i do czarnego też będą. Do każdego. No i jak widzicie, przygotowałem przedni plastik do malowania. Przetrę je tylko na mokro, już nie będę ich tam odtłuszczał jakoś dokładniej. Tu trochę gumy. Będę musiał dorwać ten kawałek. No i w sumie można zabierać się za malowanie.
No i od razu widać, że czarny dużo lepiej kryje niż niebieski, jak poprzednio malowałem. Patrzcie, dwa razy obleciałem już plastik prawie cały czarny. Teraz bierzemy się za przód. Trochę chlapie z tego sprayu. Później takie kropki się porobią. No to powiem wam, że przedni plastik to mógłbym nawet tak zostawić, bo już jest czarny. A poszło mi nawet, nie wiem, nie pół puszki, także czarnym luks się maluje. Ale teraz i tak wypsiukam dwie, żeby było więcej tej gumy, później będzie łatwiej zrywać. No i w sumie patrzcie to, czarny jak elegancko pokrył wszystko. Zużyłem może pół puchy tego spraya i w sumie pomalowałem na czarno. I tu, i tu. Nawet nie ma jakichś prześwitów. Nieźle to wyszło. Jeszcze mogę tu trochę w środku popsiukać. Chociaż tu wiecie, to i tak później będę zrywał wszystko. Ogólnie tym jak maluję to trochę lipa, bo tu leci tego sprayu i takie kropki się robią. To potem będzie trochę tak nieładnie wyglądało. No ale nieźle. Będzie cały czarny w macie w sumie. Matowy. Sporo osób też pisało, żebym na różowo przymalował. Nie wiem po co. Albo na fioletowo. A gumą w sprayu to można. Na parę dni, potem zerwać. No i dobra, niech to przeschnie. Później jeszcze drugą warstwę z psiukami. Nie wiem, czy będę musiał drugim sprayem, ale chyba tylko tym jednym dokończę. Albo też wymarnuję oba na to, żeby była grubsza warstwa tej gumy. To do zrywania będzie dużo łatwiej. Się nie będzie tak karowało. No i jak widzicie, K T M pomalowany, plastiki już wyschły. Także można zabierać się za składanie tych plastików. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Teraz mi trochę lepiej to wyszło, bo popsiukałem trochę więcej farby. Zaciek to tylko jeden mi się zrobił, ale jest taka struktura gładsza, wtedy wyszło tak chropowato. Oj, cały czarny będzie luks wyglądał. No i zostało dokręcić tylko ten tylny plastik. Za chwilę wam zaprezentuję K T M-a. No i K T M w nowej czarnej odsłonie. Tak to można co tydzień kolorki zmieniać.
Nie, ja już sobie rękawem wytarłem. Nawoskowany, elegancko schodzi. A jak na kole daje. A dzisiaj czarnym kładzisiem śmigamy. Tu pomalowałem kontrolkę od rezerwy. Przemalowałem na czarno. Nic nie widać. Ła, kurwa, ale dymi. Ja pierdzielę.
twenty ten and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.